Ten typ w środku tak toxic, jakby się zamienił z Pandorą. Gorące jak Tijuana, ej, hasta la vista mañana. Każda
Ty kurwa jebana! H w języku hiszpańskim jest nieme, kurwa! Jest nieme! Widzisz H? Ignorujesz, kurwa! Tak jakby tam... Wyobraź sobie, że H to jest mózg Moniki! Nie istnieje, kurwa! Nie istnieje! Nie czytasz tego! Hasta la vista! Hasta la vista! Nie! Hasta la vista, kurwa!
Czemu Karol napisał Nitro kiedyś był w Prime? Sandra? Pyta o ciebie Antoni.
Jaki Antoni?
Ten, co jajami dzwoni. <laughs> A, no, to cześć.
Ty masz trzydzieści lat, człowieku.
<laughs> To jest jeszcze śmieszniejsze, jak to powiedziałeś.
Weź, że bądź z tą Emi Jemmy, wy tak słodko wyglądacie. Serio, Seba, wy kurwa pasujecie do siebie. Ale naprawdę, tak jak wczoraj siedziałem i gdzieś tam spoglądałem do ciebie, co tam się u ciebie dzieje, to tak naprawdę to, to, taka dziewczyna, ona mi się wydaje, że to nie jest taka właśnie kurwa jak te wszystkie.
Zaczyna się. Jak te kurwy.
Tylko...
Ej, chuj w dupę, sam się o to prosił. Jakbym go włożył, to by jęczał z rozkoszy. Jan Błachowicz, przed chwilą był cukier, on tylko mi słodzi. Okej, bo to jest kurwa Filipek. Jak wygram całą kasę, rozrzucę w publikę. Co za cipka, żartuję, dużo bardziej się przyda, dam ją dla Filipka. Jan Błachowicz, przynajmniej tyle mogę dla ciebie zrobić, okej? Co mi może zrobić ten indowierca? Tyle krzywdy mu wyrządziłem, mam znów nie mam serca.
Chcesz mnie ruchać w dupę, mam teraz rozkminę. Zapamiętaj, Szreber to nie Marcinek.
Filipek!
I to jest tak, mówię, ej, to nie Marcinek, ja nie lecę na fame.
<laughs> Filipek to śmiesznie to podrobił. No.
I to jest tak, lecę tu sprawdzaj, daję kurwa tutaj dobre hasła. I to jest tak, ją dokładnie co nawijają te łaki. Po tej walce będziesz połamany jak Rakic. I to jest tak, ją dokładnie to teraz. Robię kurwa tutaj dobry melanż. I to jest tak, tu nie ma Jana Błachowicza, jest tu tylko jeden newcomer z Milicza.
Sześć, wow.
Samochód?
Jasne.
A, okej. Dziękuję.
Proszę. Weź mi popchnij, bo mi nie działa ten.
O Boże.
Nie mogę się przesunąć. Dzięki.
Ej, a może włączymy jakieś piosenki?
Jasne. Oj, sorry, zapomniałam.
A. A no, no dobra, tak.
Podłączysz się? Weź zapnij pasy. O kurwa, zapomniałam włożyć kierunku. Chodź.
Co?
Już możemy jechać.
O matko. Dobra, to jedziemy gdzieś?
No.
Ale co ty robisz?
Inaczej światła mi nie działają.
A, no dobra. Ej, słuchaj, a co tutaj ci się świeci?
Yy, wiesz co? Nieważne.
Tylko powiedz, kim jesteś, że jesteś L G T B, a tak naprawdę to jesteś zwykłym cwelem, no.
Pokażę wam, jakie, jakie, jakie halówki kupiłem. Ha, halówki do gry w piłkę. O. Takie, takie kupiłem. No. Do gry. Takie i takie, nie?
Siemano wszystkim, dzisiaj licytujemy dla naszego klienta Jeepa Grand Cherokee z osiemnastego roku. Budżet nasz to jest osiem tysięcy czterysta i trzymajcie za nasz kciuki. Ok, przebijamy sześć tysięcy, wygrywamy na razie. Ok. Ok, sześć sto Michigan, przebijamy, sześć dwieście.
Czy to jakby co jest w tym kurwa fajnego, stary?
Przebijamy sześć trzysta z Michigan cały czas, sześć czterysta, sześć pięćset, przebijamy. sześć siedemset przebijamy cały czas Michigan. Przebijamy na siedem tysięcy. Przebijamy na siedem dwieście. siedem, siedem czterysta przebijamy. siedem sześćset przebijamy.
Bonus time.
Okej, wygrywamy na razie. Przebili. siedem osiemset przebijamy. Cały czas Michigan. Wygramy, wygrywamy siedem osiemset. I jest nasz. Siemano wszystkim, dzisiaj licytujemy.
Super sprawa.
Ostatnio do mnie zadzwoniła kobieta, zadała mi pytanie, czy wiem, co to jest inflacja i w ogóle. Ja wiedziałam i myślałam, że to jest taka ankieta, na którą zawsze chciałam się dostać, czyli te ankiety, które podają w telewizji. Tam sześćdziesiąt procent kobiet nie chce mieć na przykład, nie wiem, piersi. I wrażenie, że nigdy nie byłam pytana o to. Chodzi o to, że ona chce mi zaproponować jakiegoś tam gościa, który mi pomoże inwestować. I ja do niej takie, ale ja umiem inwestować. W co pani inwestuje? Ja mówię, w nieruchomości. Bo to bardzo dobrze. A ja mówię, wiem. Bo, ale może chce pani się więcej dowiedzieć? Nie, ja wszystko wiem. Mam od tego ludzi. Co, sprawdzi mnie?
<laughs>
Trwa jedno z najbardziej szokujących postępowań sądowych ostatnich lat, a wszystkie oczy.
Nie, to skandaliczne, nie mogę o tym słuchać, stary. Mąż tej typiary ućpywał ją w nocy i zapraszał, kurwa, jakichś ludzi, którzy ją gwałcili, jak była nieprzytomna. Skandaliczne, kurwa, stary. Oby zdechł ten, każdy z nich.
Dziękujemy Górnik Łęczna za nominację. Nominujemy ze swojej strony braci z Ełku i ponad podziałami Lech Poznań, Zagłębie Lubin. A tobie, Zuziu, życzymy wszystkiego dobrego, yy, mocy i wszyscy razem wracaj do zdrowia!
Jezu, Valoranta, co ty pierdolisz, stary? Czy ja wyglądam, kurwa, na zjeba, żeby grać w Valoranta? Przecież Valoranta to, kurwa, grają same popierdole, nieudacznicy z C S a zazwyczaj, albo gracze Fortnite'a, nie?
Kiedyś pewien mężczyzna pozwał Pepsi, bo twierdził, że w puszce napoju Mountain Dew znalazł martwą mysz. Pepsi oczywiście powiedziała, że jest to niemożliwe. Jest to niemożliwe, ale nie dlatego, że w fabrykach jest tak czysto. Pepsi powiedziało, że jest to niemożliwe, bo Mountain Dew jest aż tak żrący, że po prostu rozpuściłby mysz. Mężczyzna jednak w to nie uwierzył i chciał od Pepsi pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Pepsi powiedziało nie i wzięło do sądu doktora McGilla, czyli weterynarza, który potwierdził, że Mountain Dew jest aż tak żrące, że po prostu rozpuściłoby mysz. Czy Mountain Dew dalej da się kupić w Polsce?
Dla siebie bym taką miał radę i dla was. Nie oceniałbym raczej kogoś tak e, stricte po wyglądzie, e, bo ważne jest to, co mamy w środku. A w szczególności ważne jest to, co nosisz, bo gra Albion Online to sandbox, w którym ty decydujesz, kim jesteś i co robi twoja gildia. Możesz łowić, zbierać ryby, czy łowić ryby, kurwa, zbierać skóry, czy nawet drewno. To ty decydujesz, kim jesteś. Sandbox M M O. A w sumie, kurwa, mi się już skończyła współpraca. Chuj w dupę z tym Albionem, przecież mi się wczoraj to skończyło. Ja pierdolę. SteelSeries. Słuchawki, których używam, pozwalają mi na przykład na, uwaga, wyjście z tego pokoju i dalej mogę mówić, że twoja matka jest jebaną kurwą. A jest, aha, jest, o jest, jest, jebane kurwisko pierdolone. W tym momencie mogę nawet też wrócić i dalej mnie słyszysz. Co najważniejsze, słuchawki łączą się z twoim telefonem, no i kto wie, mogą się nawet połączyć z twoim laptopem. <laughs>
Pierdolę. Ja pierdolę, przesypałem. Stary, weź mi odsuń trochę. Ja pierdolę. O kurwa. Kurwa, moje jajo!
A ja nie wiem, czym wy się przejmujecie. O, jak jutro to do Wrocławia jakby przypłynie, to ja będę w Turcji, w Bodrum, na ultra all inclusive. Bary, jedzenie otwarte dwa cztery na dobę. I kupiłem sobie dzisiaj, i kupiłem sobie dzisiaj laptopa i sobie go tak odpalę i będę, kurwa, w tych trzydziestu pięciu stopniach, kurwa, tak o, o, chyba im się ulało, chyba im się ulało. <laughs> One caipirinha, please, thank you, man. Take this fifty euro. It's for you. <laughs> O. <coughs> Tak. Pro you retard. Yes, a little bit. <laughs> Czy kupuję nowego iPhone'a? Chłopie, kurwa, oczywiście, że tak. O, widzowie, wy nie rozumiecie niektórych rzeczy. Ja wyprzedałem swój majątek w ostatnich dniach. Sprzedałem zegarki, sprzedałem złoto, opróżniłem cały dom ze wszystkich kosztowności. Jedyna biżuteria, jaka została, to te klejnoty, skurwysynu. <laughs> Ale już twoja mama ma rezerwację, więc na razie nie będę tym handlował. Bo widzicie, kurwa. Bo, ty, bo wy właśnie jesteście takimi, kurwa, prostymi ludźmi. Wziąć kredyt, kurwa, zbudować, kurwa, dom i potem się martwić, kurwa. A to piorun pierdolnął, kurwa, a to rzeka wylała, a to ktoś przyszedł i zniszczył. Ja nie mam takich problemów. Ja dosłownie, kurwa, nie mam nic. Jak ten dom zostanie, kurwa, zalany przez tą rzekę, kurwa, za dwa dni, to ja przyjdę i powiem, o, ale chujowo. I, i kurwa, zadzwonię ty. Hello, I want rent a new house. <laughs> No, bycie biedną kurwą taką jak ja ma swoje plusy. Sam byś tak robił, gdyby nie ludzie z internetu? No nie, ja nie mam zdolności kredytowej po prostu. <laughs> Wszystko przećpałem, kurwa, ale mam nadzieję, że nie słychać i kurwa, że nie jestem jakiś głupi. O, to jest kurwa masakryczne, stary. Wszyscy mówią, o kurwa, ale mi mefedron mózg zrył. A ja kurwa ćpam i mi nie zrył, kurwa, jestem normalny. <laughs> Patrzcie, Seven Days ogólnie wygląda jak odbyt. Patrz na to, stary. Jak, jak przyciśniesz odbyt, to też jakby leci taka pozostałość. Tylko na Seven Daysie nie możesz zrobić lewatywy.
Young Leosia czy Bambi?
Young Leosia.
Young Leosia czy Żabson?
Żabson. Nie nauczą mnie pokory.
Żabson czy Kizo?
Yy, Żabson.
Żabson czy Bledka?
Nie no, Żabson, bo bliżej mi do muzyki po prostu. <laughs>
Żabson czy Dziarma?
Do czego ci bliżej?
Eee, no, Dziarma fajna, Dziarma dobra, niech będzie Dziarma.
Dziarma czy Kaz Bałagane?
Kazek, zdecydowanie.
Kaz Bałagane czy Paluch?
Kazek, Kazek.
Kaz Bałagane czy Mata?
Nie no, Kazek.
Kazek czy B D O S?
Kto to jest?
Kazek, chociaż no, moja dziewczyna bardzo lubi B D O S-a, ale to nie moje klimaty, Kazek.
Kazek czy Guzior?
O, Guzior fajny, ale no gdzieś tam wariacki styl to jednak Kazek.
Kazek czy Szpaku?
Nie, Kazek, Szpaku za smętny.
Kazek czy Sobel?
Eee, Sobel ma wielki nos, Kazek.
Kazek czy Malik?
O, Malik też ciekawy, mm, ale Kazek, no zostanę, chyba nie przebiją go.
Kazek czy Oki?
O, Oki Jerzyk też kozak, yy, ale no Kazek, Kazek.
Kazek czy White?
Kazek.
Kazek czy Problem?
Kazek.
Wierny do końca.
<laughs>
To mój kraj, nawet jak zniknie z map świata, nie zginie.
Profesor McGonagall to hazardzistka. Czy nie zastanawiało was nigdy, dlaczego elegancka Minerva McGonagall, która tak ceniła spokój i opanowanie, jednocześnie pchała Harry'ego do gry w Quidditcha, sponsorowała mu najdroższą na świecie miotłę i robiła wszystko, by wcielić go do drużyny pomimo młodego wieku w kamieniu filozoficznym? Otóż Minerva robiła to, ponieważ w sekrecie obstawiała i wygrywała ogromne stawki w tajemnych nauczycielskich zakładach Quidditcha. Te nauczycielskie zakłady tłumaczą, dlaczego nawet tak rygorystyczni nauczyciele jak ona czy Snape robili wszystko, by rezerwować boisko dla swoich reprezentantów. Oto często spierali się między sobą. Myślę, że Minerwę McGonagall powinniśmy nazywać raczej Minerva McGaleon, ponieważ jest nie tylko ekspertką od zamiany człowieka w kota, ale również siedzących na miotłach chłopców w górę brudnej kasy wyciągniętej z niecnych zakładów.
Co to kurwa jest?
Profesor
Kurwa nie ma talerza to. Kurwa!
No dzwonię po garaż ogrodowy, kurwa!
Kiss, Marry, Kill, Friday thirteenth September, limited edition with George. Taylor Swift. Okay, kill, kill. Emma Parkinson.
Emma Parkinson, uh, Kiss.
Kiss. Let's see. Amber Heard.
Mary.
Amber Heard, Mary? Okay. Jennifer Lopez.
Kiss.
Kiss. Okay. Megan Meow Meow Cat.
Mary. Mary, meow, meow, Mary.
Mary. Meow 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 Meow. Scarlett O'Hara.
Ki- Kiss.
Kiss, okay. Balenciaga.
Uh, kill.
Kill, okay. Rwanda.
Rwanda. Mary.
Ho, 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 ho.
Rwanda, my favorite.
Kim Kardashian.
Mm, Mary.
<laughs> And you will kill, let's see, kill Jean.
Kill Jean.
Perfect.
Kill Jean, perfect.
The mother of the dragons.
Yes.
Hej królu, pamiętaj, jeśli twoja kobieta nie potrafi gotować, to znajdź taką, która będzie potrafić gotować. Jeśli twoja kobieta nie potrafi sprzątać, to znajdź taką, która będzie sprzątać. Jeśli twoja kobieta nie potrafi prać, to znajdź taką, która będzie prać. Jeśli twoja kobieta nie płaci za ciebie rachunków, to znajdź taką, która będzie płacić twoje rachunki. Znajdź swoją wartość, jesteś najlepszy, jesteś dziesięć na dziesięć, nie zmieniaj się, zasługujesz na najlepszą.
Co on ma tutaj? Co mu się z tą brodą wydarzyło?